Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony mówi Olaf, a to jest krótka audycja robiona ze smartfona. Raport jasnowidza 26 marca 2024, wtorek. Tutaj zaznaczyłem na kalendarzu trzy daty. To są daty no, po prostu niedobrych wydarzeń, jakie miały miejsce w Wojsku Polskim. Są to po prostu jakby wypadki związane z polskimi żołnierzami. Trzy wypadki miały miejsce. Dzisiaj, 26, miał miejsce trzeci wypadek. To jest jakby, tutaj czytamy właśnie, że zeszła lawina i odszedł z tego świata żołnierz wojsk specjalnych. No ja ze swojej strony powiem po prostu, że Panie Boże, świeć nad jego duszą. I to jest dzisiaj, to są dzisiejsze informacje z portalu TVN24, tutaj porobiłem screeny. Ja to poruszam nieprzypadkowo, chciałbym wyprowadzić pewną tezę i jestem ciekaw jakby waszej reakcji, jestem ciekaw jakby co o tym sądzicie, a ja po prostu powiem wam, co ja o tym sądzę i tyle. Tutaj właśnie czytamy taki skrót tych trzech wypadków. To są te daty właśnie czerwona, żółta i zielona. I tutaj właśnie zaznaczyłem, sekundka, tu właśnie zaznaczyłem o czerwona. To jest wtorek, 5 marca, w czasie ćwiczeń bojowy wóz piechoty najechał na dwóch żołnierzy. No i tego samego dnia była wiadomość o jednym, że odszedł z tego świata i następnego dnia odszedł drugi, przynajmniej wtedy podali wiadomość. Potem następnie 25 marca w poniedziałek na poligonie w Lublińcu doszło do wypadku podczas ćwiczeń wysadzania trotylu. No i odeszło dwóch żołnierzy, mieli po 36 lat. No, wielka strata, bo musieli być na pewno troszkę doświadczeni, pewnie troszkę już służyli w takim naprawdę bardzo dobrym wieku, jeśli chodzi o służbę wojskową. I wielki żal tracić jakby doświadczonych po prostu żołnierzy, kiedy jeszcze nie bierzemy bezpośredniego udziału w żadnym konflikcie teraz, oprócz tych misji stabilizacyjnych na całym świecie, gdzie polscy żołnierze się znajdują i policjanci. No i ostatni właśnie to jest dzisiejszy właśnie wypadek jakby w Niżnych Rysów. No i to już jest trzecie właśnie wydarzenie, które tutaj czytamy, tak. Razem odeszło teraz w marcu 5 żołnierzy. Zaraz wam przedstawię jakby moją tezę, tutaj jeszcze spójrzmy na inne screeny. To jest tutaj wtorek, 26 marca, tak. Zeszła lawina i żołnierz wojsk specjalnych, właśnie to chciałem powiedzieć, że żołnierz wojsk specjalnych to naprawdę potężna strata, ogromna. No mam nadzieję, że rodzina została tam jakoś otoczona opieką.
No, trudne rzeczy jakby. Tutaj mamy z kolei następne właśnie, to jest właśnie ten wybuch na poligonie, gdzie odeszło dwóch żołnierzy. To było wczoraj, w poniedziałek. No dziwne te wypadki są, ale w pewnym sensie być może coś w tym jest, zaraz wam powiem. I to odeszło dwóch saperów z 5. Pułku Chemicznego i tutaj właśnie jest ten wcześniejszy, to akurat specjalnie jakby pokazałem ten bojowy wóz piechoty, tak, i ten wcześniejszy jakby przypadek z 5 marca właśnie, gdzie najechał ten wóz piechoty. No i tyle. Tam to są takie ostatnie ustalenia, że na razie wstrzymali szkolenia z użyciem materiałów, tak, po tych wszystkich jakby wypadkach, tak, nawet piszą właśnie, że w marcu zginęło 5 polskich żołnierzy, czyli my jeszcze nigdzie nie bierzemy udziału, a już 5 Polaków zginęło. I teraz teza, którą chciałem wyprowadzić, drodzy Państwo, to chciałem Wam po prostu powiedzieć, że ja uważam, że myśl jest energią, tak? Ja uważam, że uczucie jest energią, tak? Intencja ukierunkowuje, jakby nawiguje te myśli, tą energię. Tu nie znaczy się, że ja teraz używając tego słowa odrzucam Pana Jezusa. Ja myślę, że głęboko wierzę w Pana Jezusa, uznaję Go za Zbawiciela. I tylko, że jakby no, wiemy, że jakby jest jakby zagadnienie tej energii. Chodzi o to, że to trzeba jakby oddzielić, że wiele tych nurtów New Age'u czy jakichś różnych innych religii, to oni postrzegają jakby, nazywają tam jakąś energią, tak? Ale oni jakby dążą do samoboskości i nie uznają Chrystusa za Zbawiciela, za jedynego Zbawiciela. To trzeba też podkreślić, za jedynego Zbawiciela na tym świecie, tak? Ja tak Pana Jezusa uznaję za jedynego Zbawiciela, tak? Pan Bóg jakby jest tylko jeden, to jest osoba jakby, tak? A tutaj wielu jakby innych nurtów religijnych uważa, że nie wiem, że to oni się zamienią w bogów, czy jakąś tam się, którąś entą i reinkarnację się zjednoczą z absolutem, czy jakieś tam różne są filozofie, ale generalnie chodzi o to, że oni mówią o tej energii, ale inaczej postrzegają niż chrześcijanie, bo uważają, że po prostu jakby, no nie wiem czy, bo to pewnie w zależności od nurtu, tak, ale chodzi o to, że odrzucają ten element, że Chrystus jest Zbawicielem i to jedynym, tak, bo są też tacy właśnie jak ci sajbabowcy, tak, co oni uważają, że tak, że jest okej, jest Jezus, ale też jest Sai Baba, nie? Więc oni tam, każdy ma po swojemu te światopoglądy poukładane. Ja akurat wierzę, że Pan Jezus jest jedynym Zbawicielem, tak?
Nie ma dwóch, trzech czy więcej, jest tylko Jezus. I teraz, ale oprócz tego jakby zachodzi jakby to zjawisko tej, nazwijmy to energii, choć tak naprawdę to jest element jakby Ducha Świętego, to jest jakby element Pana Boga, tak, bo przecież nie ma nic jakby poza Bogiem, nie? Znaczy, może inaczej, bo to są trudne tematy jakby i to różni ludzie mogą słuchać, ale ja chciałem tylko po prostu powiedzieć to, że wierząc w Pana Jezusa jakby nie odrzucam tego elementu tej energii, czyli właśnie jak nie wiem, no gdzieś jesteśmy, pchniemy jakiś przedmiot, on się potoczy po stole, spadnie, tak? Gdzieś tam rzucimy, on poleci i też uderzy w coś, czy spadnie na ziemię, czy stłucze się, jak to będzie szklanka, tak? Czyli dysponujemy jakąś energią, tak? Fizyczną, kinetyczną, tak? Ale też jest energia myśli, energia miłości, uczuć, tak? Energia strachu, no bo też są różne energie, tak? I to wszystko jakby jest i to wszystko działa, tak? I moja teza jest taka, jestem ciekaw jakby co Państwo o tym sądzą. Ja nawet zrobię ankietę, postaram się zrobić dzisiaj albo najpóźniej jutro taką ankietę, żeby Państwo właśnie zagłosowali i jestem ciekaw właśnie, ile z Państwa, którzy słucha tych audycji, właśnie zagłosuje za tym, że uznaje, że tak myśl, uczucie, intencja, że to wszystko, mowa, tak, że to wszystko, czy słowa właśnie, że to jest, są różne objawy energii, tak, że to jest energia, czy to nie jest energia, tak? I ponieważ jest to energia, to ona nosi za sobą jakieś działanie, czy nie nosi, tak? I to niezależnie od tego, czy właśnie wierzycie w Pana Jezusa, czy macie jakieś inne światopoglądy i religie, ale czy uznajecie to, nie? Choć też bardzo jestem ciekaw szczególnie reakcji chrześcijan jakby, tak? Choć myślę, że chrześcijan tu jest jakby mniejsza, myślę, że około 1/3 jest tu chrześcijan, ale no nie wiem, to by trzeba było też zbadać. Na razie zrobimy ankietę właśnie, co Państwo sądzą właśnie o energii właśnie takiej, jaką wam przedstawiłem, jakby, tak? Czyli uznajecie, że myśli są energią, słowa, intencja jakby ukierunkowuje, tak? To wszystko, uczucia, tak? Emocje, że to wszystko są takie różne poziomy, różne, tymi różnymi kanałami jakby nasze jestestwo, nasza dusza jakby się komunikuje właśnie i też właśnie <clears throat> między innymi tymi, bo ich jest tam więcej, ale już zostawmy, bo są też takie też jakby jak się modlimy jakby i mówimy właśnie świat widzialny i niewidzialny, tak? I też są takie elementy jakby świata niewidzialnego, choć on jest jakby widzialny dla aniołów, no i czasem jest jakby widzialny dla jasnowidzów, czy słyszalny dla jasno słyszących, tak? Czy ludzi tam jakoś wrażliwych, czy którzy mają jakby do tego jakiś tam dostęp dzięki Bożej łasce.
Lub też dzięki, mogą też czasem niektóre osoby widzieć, które nie mają tego jakby dostępnego dzięki Bożej łasce, tylko za pozwoleniem, jakby przyzwoleniem Boga, ale poprzez złego, tak? Że zły też dopuszcza i tak właśnie kapłani faraona, czy jacyś czarnowidze, czy jakieś wróżki, czy jacyś różne, nie wszystkie, ale niektóre media, czy mediumiści, czy panie parające się mediumizmem, tak, też mogą mieć takie różne rzeczy, ale one już jakby nie są z dopustu, jakby w sensie, że dzięki natchnieniu Ducha Świętego, tylko są jakby skądś inąd, tak, spoza natchnienia Ducha Świętego, Pana Jezusa, Pana Boga. I teraz jest taka kwestia, że to jest właśnie ważna rzecz właśnie, czy uznajecie, czy nie uznajecie. Ja uznaję, ale też nie odrzucam Pana Jezusa jako jedynego Zbawiciela. I teraz właśnie chciałem wam powiedzieć, że moje zdanie jest takie właśnie, że im więcej trąbi się o wojnie, tak, im więcej trąbi się o zagrożeniu, o wojnie, o strachu, o tym wszystkim, choć ja też jakby robię tę audycję i poruszam ten temat często, ale to też jest ważne, w jaki sposób się porusza, tak, i jaki jest też cel, intencja tego wszystkiego. No jest bardzo dużo tych poziomów, więc jakby nie chcę teraz, żeby ktoś się łapał za słowa, tylko żebyście spojrzeli tak na całość, nie? I chodzi o to, że ja uważam, jestem tak przekonany, że właśnie jak im więcej energii, tym więcej ona się zagęszcza, tym więcej to się jakby materializuje, powiedzmy, tak, w naszym życiu, w otoczeniu, tak. Dlatego właśnie jak w marcu 2020 mieliśmy do czynienia z potężną energią takiego, wiecie, przekazu medialnego, tak, i wszyscy ładnie wszystko łyknęli i działo się to, co się działo, tak. I tyle. Są programy, <laughs> programuje się tak różne rzeczy, między innymi też można programować właśnie populację, niezależnie od tego, czy wydarzenia są prawdziwe, czy nieprawdziwe, czy półprawdziwe, tak? Chodzi o sam efekt, tak? Można przekazywać jakby informacje rzetelnie, a można coś bardzo mocno wybrzuszyć, coś bardzo mocno wzmocnić, tak? I to będzie mocniejsze niż jakby normalnie, tak? I teraz zmierzam do tego właśnie, że te wydarzenia, te wypadki, te trzy wypadki, które tu widzicie, ja uważam, że one są odzwierciedleniem właśnie tego trąbienia o wojnie, tych trąb, tego trąbienia właśnie, trąba jerychońska, czy jakaś inna jakby, czy medialna po prostu, że to jest takie trąbienie o wojnie, nie, i dlatego właśnie to już jest tak gęste, to już jak grunt się już tak mocno przygotował, że jeszcze nie ma tego bezpośredniego udziału, bezpośredniego starcia, ale już rakiety latają, już cywile odchodzą, tak, w Polsce, już nawet i żołnierze odchodzą, a jeszcze tego wydarzenia na W nie ma jakby, tak, w naszej rzeczywistości takiej bezpośredniej, ale pośrednio dzieje się to właśnie, bo jest to wszystko tak zagęszczone, czyli można powiedzieć, że grunt został przygotowany, to trzeba też uważać, bo w przyszłości grunt może być tak przygotowany, że wystarczy tylko iskierka i pożar może rozpętać, tak, więc to trzeba wziąć pod uwagę, ale głównie chciałem właśnie Wam przekazać to właśnie, że może tak jest, nie upieram się, ale tak gdzieś tak czuję, tak uważam. No, nie możemy tego wiedzieć na 100%, ale po prostu ja wierząc w takie rzeczy uważam, że jak ludzie właśnie, nie wiem, no, modlą się, tak, no to po prostu jak wiara, tak, Pan Jezus uczył, tak, że wedle wiary się stanie, więc jest takie coś, że jak ludzie wierzą jakby w takie właśnie wydarzenia związane z wojną, to w końcu dzieje się wedle tej wiary i to nie jest tak jakby, że to gdzieś ci pojedynczy, ci kochani Polacy, żołnierze nasi, że to oni gdzieś mogli jakby, nie wiem, no, jakieś miliardy myśli wytwarzać w tym temacie i w związku z tym odeszli z tego świata. Ja nie znam jakby zamierzeń Pana Boga, ale myślę, że to jakby to takie ogólne pole świadomości jakby, tak, że jak Polacy ogólnie zostali tak mocno przeszykowani, to właśnie to gdzieś wśród tych stu kilkudziesięciu tysięcy żołnierzy gdzieś pojedyncze osoby właśnie dusze z tego świata odchodzą właśnie i że bierze w tym udział te pole świadomości jakby, tak, i tragicznie padło tam na tą piątkę. Bardzo współczuję rodzinom, ale chodzi w tym szerokim kontekście właśnie to jest taki objaw, tak, a potem jak to się będzie jeszcze bardziej gdzieś tam rozszerzało, tak, no to potem już może dojść do jakby większych tam ekscesów, tak. Wielu jakby ludzi zadaje pytanie, czy będzie, czy nie będzie. No jeżeli 40, czy tam 38, czy ile milionów Polaków będzie intensywnie myślało, pragnęło i będzie stuprocentowo zaprogramowana, tak, na wydarzenie na literkę W, no to jakże inaczej może być, czy będzie, czy nie będzie. To oczywiście, że będzie, skoro wszyscy będą jakby niczym modlili się do tej czarnej wersji rzeczywistości, tak, przywoływali ją i ten. Więc jakby to też jakby my też wszyscy bierzemy w tym udział, jakby, tak? I tyle. To nie znaczy się, że nie można o tym rozmawiać, trzeba rozmawiać, trzeba ostrzegać, ale to ciężko jest to wypośrodkować, tak? No ale to łatwo jest jakby też zobaczyć, jakby tak kto normalnie tam opowiada, a kto na przykład bezpośrednio czerpie z tego zyski i jakby trąbi tylko po to, żeby kasę zarobić i po prostu straszyć, straszyć i żeby to wszystko szło na energii strachu, jakby tak. Ostrzeganie ostrzeganiem, ale no cały czas jechanie na energii strachu, no to wiadomo, że to jest jakby przykładanie się do eskalacji tego wszystkiego, nie? Dobra, to tyle chciałem powiedzieć w tym kontekście. Przejdźmy dalej. Tutaj jeszcze chciałem Wam pokazać jedną ciekawą rzecz.
Mam nadzieję, że w ogóle jakoś załapaliście ten mój wywód. Jeśli słabo mi to wyszło, to przepraszam i może na kamerze będzie lepiej to wszystko powiedzieć. O, tutaj właśnie chciałem wam pokazać kolejne wydarzenie. Zwróćcie uwagę, to jest 26 marca, dzisiaj, wtorek. Mamy tutaj prawie 24 tysiące ludzi, którzy mają coś takiego, co się nazywa denga w Argentynie, czyli Ameryka Południowa. I tutaj czytamy właśnie, że demia dengi w Argentynie. I tutaj czytamy właśnie, że Argentyna zmaga się z największą w historii kraju demią dengi. Tylko w ubiegłym tygodniu odnotowano 24 tysiące nowych infekcji. Podał w poniedziałek miejscowy dziennik i tutaj mamy, zwróćmy uwagę, w sezonie 23, ja to też nieprzypadkowo mówię, zaraz przywołam pewną rzecz, co kiedyś się wydarzyła. W sezonie 23-24, a więc od połowy 23 roku odnotowano w Argentynie 150 tysięcy zachorowań na dengę, a i od tamtej pory odeszło 106 osób na to, a w tym sezonie w 24 roku, znaczy w samym tylko 24 roku, tak, a mamy marzec, więc mamy de facto początek, to już jest tych przypadków prawie tyle, co w samym wcześniejszym sezonie, czyli 134 tysiące, tak, a tylko w ubiegłym tygodniu odnotowano niecałe 24 tysiące, tak, jak podaje ten dziennik Pagina 12, tak. I tyle. I tutaj właśnie czytamy, że denga w Argentynie to historyczna epidemia. I proszę sobie przypomnieć jakby, tak, proszę sobie przypomnieć, kiedyś ci z Państwa, co słuchają ten kanał, tu wezmę, bo po prostu jest bardziej ciemny obraz i nie razi mi po oczach, bo mówię do smartfona i te jasne screeny mnie po prostu rażą. To proszę sobie przypomnieć, że kiedyś właśnie takie audycje robiłem, pokazywałem właśnie, jak były takie przeczucia, takie wizje, takie przeczucia właśnie, że po prostu jakby ja muszę znaleźć te dawne audycje, to było gdzieś chyba, wydaje mi się, że około pół roku temu, jak będę miał czas, to się zajmę tym, no ale widać, że z czasem kiepsko, skoro w smartfonie muszę tutaj w samochodzie audycję robić, to właśnie jest tak, że kiedyś były takie przeczucia właśnie następnej demi i gdzieś tam wskoczyło właśnie, były jakieś sny prorocze, były jakieś przeczucia i tam było coś takiego właśnie, że kolejna, niekoniecznie jakaś totalna, całkowicie światowa, ale jakaś tam kolejna, taka większa, tak zauważalna, większa będzie gdzieś właśnie w okolicach właśnie Ameryki Południowej, tak? Czyli, że nie na przykład następna będzie z Afryki, a druga następna będzie z Ameryki Południowej, tak? Albo pierwsza będzie z Azji, druga będzie z Afryki, a trzecia będzie z Ameryki Południowej, tylko pierwsza, większa, następna będzie Ameryka Południowa, tak, a potem nie wiadomo, potem trzeba zobaczyć na inne sny, inne przeczucia. I zwróćcie uwagę, co się stało, tak? Mamy 2 lata kolejną rzecz, czyli właśnie tą akcję na Ukrainie i też na Bliskim Wschodzie. I właśnie, jak wam mówiłem, że rzeczy będą się działy równolegle, to mamy już następną temię właśnie w Ameryce Południowej, więc uznaję, że te przeczucia właśnie dotyczące i sny prorocze dotyczące właśnie następnej takiej rzeczy, które wskazywały, że będzie w Ameryce Południowej, ładnie wchodzi, ładnie się zgadza, jest następna i jest dokładnie z Ameryki Południowej, tak? I tyle, bo było też parę takich malutkich, tak? Tam trąbili właśnie o Karaibach, trąbili tam gdzieś, to zawsze, każdego roku jest jakieś tam pojedyncze przypadki Azja, pojedyncze przypadki Afryka, to jest zawsze, ale chodzi o to, że większe, tak? A tu jest większe, tu już są setki tysięcy i piszą, że to jest największa w historii, tak? I historyczna demia, tak? Więc to jest to i to jest akurat właśnie w Ameryce Południowej i zgadza się ze wcześniejszymi audycjami. Ja tę audycję robiłem dlatego właśnie, bo jak tylko zrobiłem przeczucia i sny prorocze właśnie a propos tego, to zaraz tam chyba po tygodniu, czy po 2 tygodniach, czy po paru dniach, już nie pamiętam, inna znana, czy najbardziej znana osoba w Polsce miała identyczne wizje, tak? I ja mówiłem, że no kto wie, czy znowu enty raz ta osoba nie powtarza po mnie. Tak jak zauważyłem właśnie, wcześniej miałem takie przeczucie, a potem zauważyłem, że bezpośrednio właśnie ta osoba właśnie najbardziej znana w Polsce właśnie powtarzała moją wizję gdzieś w natchnieniu z Ducha Świętego, powtarzała wizję właśnie dotyczącą pierścienia wokół Tajwanu. No ale wtedy jeszcze ta osoba, nie wiem, no gdzieś tak myślała, że może bezpośrednio powtarzać te wizje i brać sobie je tam bez pytania, bez niczego i nawet używać tych samych słów, tych samych wizji, tych samych rzeczy. I to od razu jakby po publikowaniu zaraz 2-3 dni później od razu na następnej swojej audycji powtarzała wizję z pierścieniem wokół Tajwanu. Potem były też kolejne przypadki i już entym, już nie wiem, czy 8, czy 10, czy którym, czy 12 przypadkiem właśnie była ten przypadek właśnie z tą demią właśnie i Ameryką Południową i identyczne rzeczy ta osoba powtarzała. Jestem ciekaw, czy teraz ta osoba wróci do tego, czy już zapomniała, bo ostatnio dzisiaj odsłuchałem, chyba miałem zaległości, chyba 6, oczywiście na prędkości razy 2, ale 6 audycji ostatnich wysłuchałem, czy tam jeszcze jedna mi została i porobiłem screeny właśnie, zrobiłem osobną audycję o tej osobie i o tym, co ona mówi, ale to tylko będzie dla zainteresowanych, to jest około 1/3 z Was chce słuchać tych audycji związanych z tą osobą i z tym, co ja o tym myślę, co ja o tym czuję, co ja uważam, więc taką audycję spokojnie zrobię, tylko osobno, żeby właśnie nie zamęczać tych, którzy z Państwa jakby nie są zainteresowani właśnie tymi przeczuciami i tym, co ja myślę właśnie, co ta osoba wytwarza. Ja z kolei się cieszę, że 1/3 z Was chce tego słuchać, bo właśnie tam powstała jedna z 5 najlepszych przepowiedni właśnie, czyli dotycząca właśnie potencjalnego dnia śmierci tej osoby, które dokładnie, idealnie w tym dniu ta osoba prawie nie odeszła z tego świata w wypadku samochodowym. Wizja się sprawdziła idealnie, bo się sprawdziła, a osoba przeżyła i z tego jestem szczęśliwy i ten. Więc mówię tak enigmatycznie, ale ludzie, którzy słuchają dłuższy czas, to wiedzą, o co chodzi. Dobrze, więc tak samo tu jest kolejny przypadek, to już jest co najmniej nasty lub 20 któryś raz właśnie, że ta osoba powtarzała moje słowa i właśnie teraz to się sprawdziło, tak? To jest jedno, jeśli chodzi właśnie o tą demię właśnie z Ameryki Południowej. Aha, i jeszcze jedna rzecz, to jest taka właśnie, że postanowiłem, że tak, że muszę zrobić właśnie audycję osobną, tak? Czyli w tej playliście właśnie jest specjalna playlista dotycząca tej osoby. Tam może, nie wiem, może się troszkę złościłem, tak? No bo jak ktoś jakby już enty raz, jakby ja robię jakieś przeczucia, jakieś sny prorocze pokazuję i potem one zaraz się pokazują na kanale, na innym kanale, tak, najbardziej znane osoby w Polsce i to się dzieje raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, 11, 12, 13, to się dzieje kilkanaście razy co najmniej. To w niektórych tych audycjach tam, ja jestem tylko człowiekiem, tak, może jakiś tam żal, taki smutek się przelewa przeze mnie, to przepraszam, no ale ja po prostu też czuję po prostu zwykłe emocje, uczucia jak normalny, zwykły człowiek. To też właśnie zauważyłem, że teraz jakby przedostatniej audycji właśnie znowu to miało miejsce, znowu ta osoba powtarza właśnie moje wcześniejsze przeczucia. Nie wiem, czy to zostało skopiowane. Być może, nie wiem, nie upieram się, ale jest to identyczna wizja, tylko w moim przypadku ona się pojawiła chyba rok temu, albo 2 lata temu, czy rok temu, bo o tym chciałem też zrobić audycję, bo zaciekawiło mnie to, że jak sobie słucham takich różnych kanałów jak Straczy the Future, czy Historia Realna, czy jest teraz wiele kanałów i ja sobie dużo sobie słucham tych różnych tam właśnie wojskowych, generałów i tych innych ekspertów, to właśnie wcześniej, pamiętam, 2 lata temu nikt o tym nie mówił, przynajmniej nie w taki sposób, jak ja to poruszałem, a teraz od miesiąca, dwóch wspomina się o tym i od razu też najbardziej znana osoba w Polsce też o tym wspomniała, jakoby miała taką wizję, więc być może nie ukradła tego, być może nie zgapiła, być może sama to sobie pomyślała, no bo właśnie od miesiąca, dwóch właśnie eksperci o tym mówią, a ja na szczęście właśnie mówiłem to chyba z 2 lata temu, to też znajdę tą starą audycję, przesłucham sobie, zobaczycie, że eksperci, tacy nawet bardzo znani w Polsce, właśnie mówią to, co po prostu się <laughs> śmiesznie pojawiło właśnie w przeczuciu czy w śnie, bo już nie pamiętam, 2 lata temu, to jest bardzo ciekawe, 2 lata temu już było takie coś i teraz oni wszyscy o tym mówią w ogóle, to No ciekawe, ciekawe. No bo w ogóle ciekawe, że to się sprawdzi w ogóle, nie? Ale to dobra, bo to osobno to poruszymy, po prostu muszę wziąć jakby tę audycję wam puścić, żebyście widzieli, tak, że to jest prawda, a nie tam, że ja sobie teraz tak filozofuję. Dobra, nie będę zabierał wam więcej czasu, tylko po prostu mówię, że stworzę ankietę i proszę was, odpowiedzcie na pytanie, czy uważacie właśnie, że myśli są energią, uczucia są energią, intencja, słowa, tak, że to wszystko to jest energia i to wszystko ma znaczenie, tak. Dlatego właśnie jak człowiek myśli o czymś innym, wypowiada ustami modlitwę, a robi coś innego, to jest bez sensu, tak, ale jak i myśli o Bogu, i zwraca się do Niego, i mówi słowo modlitwy, i wierzy w to, i w środku, w sercu czuje Pana Boga, tak, to jest wszystko skonsolidowane i ma jeszcze większą moc, że to wszystko ma znaczenie po prostu, nie? Więc napiszcie w tym, czy właśnie uważacie, że są to wszystko energie, jakby tak, niezależnie od tego, w co wierzycie, ja wierzę w Pana Jezusa, polecam, czy nie. I tyle. I wtedy jakby po tej ankiecie zrobimy następną audycję i trochę o tym pogadamy. Dobra, dzięki Wam za uwagę, trzymajcie się, z Panem Bogiem, cześć!